Witam. Mamy początek czerwca i postanowiłem się wybrać na grzyby, ponieważ ostatnio dosyć sporo popadało. I z tego co widzę, to szykuje się fajny rzut maślaczków. Te są jeszcze za młode, ale właśnie jest bardzo dużo takich młodziutkich maślaczków. Nie chcę tu za dużo chodzić, żebym nie podeptał, ale trochę ich w tych jeżynach widać. Tak więc na te trzeba poczekać jeszcze 2-3 dni. Tutaj kolejne. I tutaj też jest naprawdę dużo takich malutkich. Na pocieszenie udało się znaleźć też jednego większego. Wydaje się zdrowy, no trochę pogryziony przez ślimaki, ale to akurat nic nie szkodzi. Mój cel to na dzisiaj, żeby nazbierać na kolację do jajecznicy. Zobaczymy, czy mi się to uda. Noga robaczywa była, ale kapelusz jest dobry, tak więc już coś do jajecznicy będzie. A tu przy okazji dojrzałem obok drugiego, ciut mniejszego. No, też już przez ślimaki dorwany, ale jak będzie zdrowy, to jak najbardziej. Maślaczek ziarnisty kolejny. No i ten również podobnie. Przepraszam za wcześniejsze wprowadzenie w błąd, ponieważ wcześniej powiedziałem, że jest początek czerwca, a teraz sobie <laughs> zdałem sprawę, że już jest 14. Tak więc w zasadzie połowa czerwca. No ale to w ramach wynagrodzenia taka ciekawostka. Chyba największy borowik ponury, jakiego kiedykolwiek znalazłem. Tak wygląda do dłoni. No jest naprawdę przepotężny. Skąd wiem, że borowik ponury, gdy grzyb jest w takim stanie agonalnym? Z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to moja stała miejscówka na borowiki ponure, a po drugie, wystarczy spojrzeć na trzon, kiedy jest on taki czerwonawy, a wyżej widoczna jest siateczka. No tu już nie jest tak dobrze widoczna, ponieważ grzyb jest, no tak jak wcześniej wspominałem, w stanie już dosyć agonalnym, ale jak się przyjrzeć, to jest widoczna ta siateczka. I całkiem nieźle trzyma się jak na swój wiek. Idziemy poszukać młodszych. No dodam tylko jeszcze, że borowik ponury jest grzybem jadalnym, ale tak trochę warunkowo. No trzeba bardzo dobrze go wygotować, najlepiej kilkukrotnie i za każdym razem zmieniając wodę. No i nie można łączyć go z alkoholem, ponieważ w połączeniu z alkoholem jest trujący. No niestety młodszych nie udało się znaleźć, ale sam gatunek jako gatunek jest odhaczony. Idziemy szukać dalej. No i słuchajcie, ogromne zaskoczenie, jeżeli chodzi o dzisiaj, ponieważ mamy pierwsze w tym roku czubajki kanie.
Cechą charakterystyczną dla czubajki kani, pozwalającą odróżnić ich od innych czubajek, to jest właśnie ten zygzak na trzonie. Tak więc będą dzisiaj schabowe kotlety. No, tak więc zbieramy je. No ja czubajki akurat wszystkie grzyby wykręcam, ale akurat czubajki zawsze po prostu odcinam. Także to są te dwie. Idziemy jeszcze tutaj po kolejne trzy. O, te są... O, cztery, przepraszam. Tu jest jeszcze taka młoda. Tak więc mamy w sumie 6 czubajek. Tak więc no, będzie trochę schabowych na kolację. Jakby ktoś pytał, to nie miałem większego noża. No i widać, kanie dzisiaj nie zawodzą. Tutaj jest chyba z tego co naliczyłem 8 pod jednym drzewkiem. Jest pierwsza, druga, tutaj trzecia. Tutaj są trzy kolejne, to już jest 6. Tam jest siódma. I tam daleko. O, i tam jest ósma. Tak więc, no te zostają w lesie, są za małe. Ale za 2-3 dni się tu przyjdzie i będą idealne. Tak więc Lasy Włocławskie w końcu coś ruszają. No i minęły 2 dni. Jest 16 czerwca, wieczór, godzina 21. No i idziemy sobie na wieczorny rekonesans po lesie. I przede wszystkim zobaczyć, jak wyglądają po 2 dniach te maślaczki, co były takie małe. No sporo popadało, było ciepło, więc zobaczymy, jaka jest różnica. No i słuchajcie, <clears throat> maślaczki urosły naprawdę sporo, więcej niż się spodziewałem. Ale no niestety ślimaki wygrały walkę z czasem i no pierwsze się do nich dobrały. Tak więc niech sobie rosną dalej. Jutro zobaczymy, jak kanie. Generalnie troszeczkę mała zmiana planów, bo miałem sobie usiąść na mojej ławeczce na skraju lasu i poczekać, aż się ściemni, bo są no naprawdę przepiękne widoki tutaj. Bardzo często sarny szczekają gdzieś tam na polach za rzeką, ale no niestety dzisiaj cały dzień padało i teraz się wypogodziło i po deszczu jest tyle komarów, że no skutecznie mnie dzisiaj zniechęciły. Ale cóż, jak nie dzisiaj, to jutro.
No i po 3 dniach kanie urosły bardzo, w skrócie. Są tak naprawdę no, na ostatnią chwilę do wzięcia. Tak więc zobaczymy, co z nich będzie. Tamta też ładnie urosła. No i są dosyć spore. Tak więc zbierzemy je, zobaczymy, co z nich w ogóle będzie. No to w sumie spod jednego drzewa mamy 6 bardzo ładnych kani. To jest zdecydowanie największa. O, bardzo ładna. Już takie lekko czerwonawe od spodu. Już trochę wiekowe, ale powinny być zdrowe.